Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Często słyszę, że dziewczyny skarżą się na swoje chusteczki do... Yy, <laughs> skarżą się na swoje chusteczki. Znowu rozlałeś mleko! Ile razy powtarzałam? Skarżą się, że chusteczki do demakijażu albo chusteczki takie dziecięce, często używamy ich zamiast tych do demakijażu, yy, są za suche. I cały czas jest problem tego, że są za suche, mają za mało tego płynu, że wysychają. I jest bardzo łatwy sposób na to, żebyście zawsze miały najmokrzejszą chusteczkę, jaką możecie wydobyć z tego opakowania, które macie. E, otóż zwykle trzymacie chusteczki tak, żeby otwór był z góry. Natomiast jeżeli nie używając ich będziecie trzymać chusteczki do góry nogami, wtedy ten cały płyn spadnie w dół i wtedy zawsze pierwsza chusteczka, którą bierzecie, będzie najbardziej mokra. Czyż to nie genialne? Mam nadzieję, że Wam to pomogło i teraz od dzisiaj Wasze chusteczki będą najmokrzejsze na świecie. I do zobaczenia w następnym filmie.